Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Na tym filmiku przedstawię Wam montaż dachu. Po prostu tak może powiem, że to będzie film o dachu związanym z montażem i jak to wszystko przechodziło, jak to wszystko wyglądało na etapie budowy. Więc tak, po pierwsze zaczynamy sobie szukać pokrycia dachu. Akurat tu wpadł Budmant, marka Como, nowość 2021 roku. No, teraz to już nie nowość, nie? Mamy 2022, więc bez problemu jakieś nowości jeszcze w tym roku wyjdą, ale był brany, ponieważ to nowość, a jak wychodzi nowość, to pamiętajcie, że zawsze producent na nowość daje trochę upustu tańszego, żeby no zacząć sprzedaż tego materiału, nie? I też musicie zwrócić na to uwagę, ponieważ no akurat tutaj do fajnego sklepu trafiliśmy. Poszliśmy pierwszy raz do tego sklepu. Miła obsługa. No i wiadomo, no konkurencja innych cen nie będą robić. Wszyscy będą raczej w tych samych cenach. No akurat wpadła blacha Budmanta, niemiecka jakość przede wszystkim, nie? I tak wszystko się właśnie zaczęło od tej blachy. Blacha jest. Możemy wybrać kolor. No tutaj mamy akurat taki sam kolor jak okna, więc nie braliśmy czarnego, tylko wybrany jest właśnie taki kolor. I tutaj wiadomo, a jeszcze tutaj nie mam przedstawionych gąsiorów i nie mam przedstawionych rynien, ponieważ rynny możemy sobie wybrać metalowe lub plastikowe. I też możemy wybierać, jak wybieramy plastikowe, to wiadomo, najlepsza jakość plastikowych odpowiednikiem jest najsłabsza jakość metalowych, no. No to, a jakbym wziął na przykład metalowe najwyższej jakości, no to sorry Winnetou, ale tu cena mi się by nie zgadzała, ponieważ takie bardzo dobrej jakości to już kosztuje trzykrotność słabych plastików, nie? No ale brane były lepsze plastiki. No lepsze tworzywo plastiku jest w porównaniu do tego słabszego plastiku. No kolorem wszystko to samo tak wygląda, no ale po paru latach może wam Przykładowo kolor zejść, przepalić się przez słońce, przez promienie UV, mrozy, deszcze, to tak związane z tym są. I dlatego słaba jakość plastiku na to wpływa. A jeżeli wybieramy metalowe, słabej jakości, no to wiadomo, no ta maszyna nie wygnie nam to zbytnio ładnie, wiadomo, może nam to przeskrzywić się, a jak metal się zegnie, to już amen w pacierzu, nie naprostuje tego. A plastik jakoś tam sprężystość jeszcze swoją ma. Tutaj mamy przedstawione zdjęcie, jak wyglądał etap po wiązarach i zaczęli chłopaki robić po tygodniu, no. Dokładnie po 7 dniach. Było mówione, że w piątek będą, dobra, w środę przyszli, nie? No to wiadomo, tak wszędzie jest na robotach, nie? No ale tutaj, jak widzicie, zaczęli robić, rusztowanie zostawiali bez ogrodzenia, bez kamer. I wszystko sobie bez problemu radzili chłopaki. Ja tych ludzi w ogóle nie widziałem na oczy nawet, ponieważ sam pracowałem. Wiadomo, sam wyjeżdżam o 5 rano, wracam o 6, no nikt do 6 nie będzie pracował, no sorry, no. Tak samo jak oni do 4, 3 robili, od 9, od 8, nie? No i tak przez ile oni to robili? Przez tydzień czasu. Tydzień czasu krycia dachu było. No to jak na 3-4 ludzi to było, nie wiem, już nie pamiętam, nie dopowiem. No to w miarę szybko im szło, nie? Szybko, w miarę szybko szło. Tutaj wiadomo. Było dawana, no dobra, określę to folia. Później wiadomo. A, może jeszcze opowiem, co było kupywane. No. Zaraz przedstawię wam, co było kupywane. Więc tak, no może tutaj na tym zdjęciu zaczniemy od robocizny. Robocizny, tak, montaż blachodachówki w ilości 185. No 185 to arkuszy będzie, nie? To cena brutto 15 zł za sztukę. Czyli ogólnie montaż blochodów, robociznę liczę. Przede wszystkim robociznę, pamiętajcie. I za to policzyli sobie 15 zł, no to wtedy tak wszędzie brali. Nawet u znajomej próbowałem coś tam ściągnąć, nie? Po koleżeńsku, no to w 15 zł, no to co mi tam. Biorę ekipę od razu ze sklepu, nie? Wiedzą co robią. To od razu od nich 15 zł z metra se liczyli, wzięli 2775 zł. I tu przechodzimy dalej.
Tutaj mamy opisane falowanie. Nie wiem, co związane z tym jest, ale 8 zł brali z tego i to wyszło 1480 zł. Montaż pasa podrynnowego to jest 53 arkusz, 15 zł też brali. To wyszło no 795 zł. Jeszcze tutaj mogę określić, że pasa nadrynniowego, montaż rynny, montaż gąsiorów, montaż desek 15, 15, 15 zł. No to tutaj to wiadomo cena, no wiadomo 15 zł brali, nie? A na każdym dachu różnie wyjdzie, to nie będę wam mówił ceny, bo to nie określicie tego, bo ja nie wiem, jakie bierzecie przykładowo blachodachówkę, jak wychodzi, nie? No to nie określę już wam dokładnej ceny. No i obróbka komina 150 zł brali za obróbkę komina. A obróbka komina blachą płaską już brali 750 zł. No wycinanie, docinanie, przyklejanie, wiadomo, tam uszczelnianie tego komina, no to 750 zł. Więc razem komin, obróbka komina ogólna kosztowała 900 zł. No równo. I montaż włazu. Właz mnie kosztował 250 zł i 250 zł za to, za montaż wzięli, no i to dosyć dużo wychodzi, że jak zamontowanie włazu 250 litrów, to ja pierdzielę, nie? To jest spory koszt. No i ogólny koszt całego dachu wyniósł 9385 zł. Sama robota. Sama robota tego kosztowała dachu. Może przejdziemy tutaj, zobaczymy sobie, jak z tej strony wygląda, z tej strony też. No tutaj akurat nie było dużo rzeczy porozrzucanych, no musiałem trochę pozbierać tych gwoździ i tego wszystkiego, ale to wszystko było już policzone. No chłopaki naprawdę wiedzą, jak liczyć materiał i co jak robić i wszystko jest rozpisane. I wiadomo jak jest, no a tarcica. Tarcicę może tutaj przedstawię wam, bo tutaj widzimy, że działają na tarcicy. Więc tak, łaty kosztowały złoty 75 zł za sztukę, czyli 660 sztuk wyszło, to wyszło mi 1155 zł. Kontrłaty i łaty i deski. Deski 5,50, a kontrłaty, łaty złoty 30, więc to w tartaku mnie koszty wynoszą 1892 zł. W tartaku zapłacimy za to tarcicę tak zwaną, nie?
Dobrze, przejdziemy do systemu rynnowego. Bootmount. No i tutaj mamy rynny 125 na 90 mm. Tutaj wiadomo, już ładnie się prezentuje budyneczek, trochę opady dosyć mocne. Wiadomo, wszystko w wodzie stoi. Ale chłopaki sobie działali, póki nie działali u mnie budowlańcy, bo mieli do roboty inne domy. Więc akurat wszystko się dobrze zgadzało, wszystko ciągiem szła budowa. I więc tak, rynny. Rynna 4 metry bieżącego, 54 sztuki, 19,50. No i tu wyszło 631 zł haki na rynny, 637 zł odpływy i łączniki to 60, 151 zł, rura SP 4 metry bieżące i rura 218 zł, dyble 50 zł, kolanka 67 stopni to 151 zł i łuk zewnętrzny 72 zł, więc koszt rynien samych wyniósł mnie 2000 zł. Gdybym wziął metalowe, 3,5 tysiąca by mnie kosztowało. No to półtora k na samych rynnach już mamy, nie? Byśmy wybrali sobie inne rynny metalowe. No ale wiadomo, metalowo, no łatwiej skaleczyć, żeby farba odskoczyła. Tutaj jak to plastikowo zahaczymy, to zostaje głęboki ślad, no. Albo pęknie i po taniości wymieniamy właśnie tą rurę, albo się martwimy właśnie z metalowym. Więc dlatego wybrałem plastiki oczywiście, a nie metale. Tu mamy właśnie zakończone deskami. Tu dosyć ciemno już było, bo po robocie zajeżdżałem, a już tu mamy wrzesień, więc szybko ciemno się robiło. I takie zdjęcia nie powychodziły specjalnie za jasne, oczywiście. Tutaj chłopaki no trochę bałaganu zostawiali, wrzucali, aby do środka. Ale dosyć sporo drzewa zostało tak na opał, jakbyście chcieli, nie? No ale wiadomo, takie metrowe ścinki pozostawały, nie wiem, ze 40 sztuk pozostawało tak dokładnie, no. Dobrze, że niektórzy to zabierają sobie na chatę, bo wiadomo, chcą czymś rozpalać w piecach i tak dalej, no to czyszczo, czyszczo. Ale jak ktoś jest z miasta przykładowo, jak u mnie było, no to wszystko zostawili.
Tu mamy wiązary, jak wyglądają w środku. Wiadomo, przedstawiamy kolejne filmiki na temat wiązar. I tu mamy kolejne zdjęcie z pracy. Tutaj już chłopaki kończyli cały budynek, oblecieli. No i może tu dopowiem o blachodachówce Como de Mat. Więc tak, blachodachówka mnie kosztowała 9625 zł sama blacha. Sama blacha na 100 metrów mieszkalnego, czyli tu wyjdzie 200 metrów dachu bieżącego. Więc tak, przechodzimy. Gęsiory. Gęsiory mnie kosztowały 1700 zł. Zakończenie skośne 1387 zł. To takie były najdroższe rzeczy. Taśma, wkręty Wenecji, nie wiem, jakieś tam wkręty, nie? Wiecie, o co chodzi. Uszczelniacze, kleje, no to dobrze, że te kleje były dane. Membrana dachowa 180 g na metr kwadratowy. Włas 350 zł. To montaż własu, no pomyliłem się o 150 zł, nie? A za robociznę wzięli 250 zł. Dobra, przechodzimy dalej. Gwoździe. I gwoździe do gwoździarki. I to koszt był 15 357 zł. Tyle poszycie dachu kosztowało 15 tysięcy. Więc cały dach, który mnie kosztował, to wyniosło mnie 28 500. Taki koszt poniosłem za blachodachówkę. Tak to wszystko bez problemu wyglądało pracę. Szybko się robiło, bezproblemowo. Tydzień czasu, wszystko skończone. I to mi się też bardzo podobała ta praca. Tutaj, no, trochę zdjęć tych samych jest, no nie będę wchodził na dach, nie miałem, stało rusztowanie, ale nie weszłem. Chyba do roboty się wtedy spieszyłem, mogłem wejść, mogłem wam zdjęcie porobić, jak to by wszystko wyglądało w taki sposób od góry, no ale nie zwróciłem na to uwagi, więc w taki sposób się wszystko prezentuje.